Ahoj, tu Stacja Praga, Ewelina i za kamerą Misiek, e, niezmiennie. Dzisiaj jesteśmy, czy ja muszę to mówić? Chyba nie. Za mną widać katedrę Świętego Wita, zatem jesteśmy na Zamku Praskim. Ale nie o zamku będzie dzisiaj odcinek, bo chyba nie muszę wam nic opowiadać o zamku. Będziecie tutaj na pewno, zwiedzicie go, zobaczycie katedrę Świętego Wita, to jest totalny must have. A później, mm, a później pójdziecie dalej i właśnie poszlibyście sobie tą bramą tam wzdłuż katedry i tam dalej Złota Uliczka i inne atrakcje, ale dzisiaj nie. Dzisiaj tam nie pójdziemy. Dzisiaj pokażemy wam przepiękny taras widokowy. A gdzie go znajdziemy? Pod tym zielonym daszkiem. To co? Idziemy? Wygląda niepozornie. Można by było przejść i pójść dalej, nie zauważyć tego miejsca. A w ogóle jest czynno od dziesiątej, jakby co, żebyście tutaj <laughs> wcześniej nie przychodzili. No ale już widać, coś tam jest, coś ciekawego. Idziemy zobaczyć. Ja już wiem. No i jesteśmy. Jeśli chcielibyście sobie poczytać coś o tym miejscu, to to są Jižní Zahrady, czyli ogrody południowe Praskiego Zamku. Jest tutaj dużo miejsca do spacerowania, zaraz sobie przejdziemy, poglądamy, ale najpierw muszę podejść do tego tarasu widokowego i zobaczyć, co stąd dokładnie widać. Może są jakieś miejsca, które już odwiedziliśmy wspólnie na naszym kanale. Zobaczmy. O, i tu też pięknie wygląda. No i jesteśmy. Jesteśmy na tym tarasie widokowym, właśnie tym, który chcieliśmy wam pokazać. Yy, możecie stąd zobaczyć tyle różnych punktów na Pragę. Przede wszystkim za mną jest Mala Strana i kościół Świętego Mikołaja, ten z zieloną kopułą, no ogromny, nie sposób go przeoczyć. Yy, z mojej lewej strony jest wzgórze Petřín yy, i wieża obserwacyjna, yy, na której, widokowa, na której też byliśmy, pod, pod którą byliśmy i mieliśmy tam wycieczkę. Możecie zerknąć na filmik, który ostatnio robiliśmy. Co dalej? Dalej możecie zobaczyć most Karola. Dzisiaj jest mało ludzi, ale punkciki się ruszają, widać to. Jeszcze dalej za rzeką na przykład wieża telewizyjna Żiżkowska. Ona pięknie wygląda nocą, też wam to kiedyś pokażemy. Także punkt obserwacyjny jest cudowny. A teraz pójdziemy sobie wzdłuż ogrodu, wzdłuż zamku, przez ogrody i tam pokażę wam jeszcze kilka pięknych miejsc do spaceru. Chodź.
Także polecam Wam nie spieszyć się, zarezerwować sobie chwilkę więcej czasu i spokojnie przespacerować, obejrzeć, wyszukać jakieś ciekawe punkty, bo jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja tutaj jestem któryś raz z kolei, a za każdym razem mi się to podoba. Także idziemy teraz dalej. Pójdziemy sobie spacerkiem, tą piękną alejką jesienną. Schodzimy jakby z zamku, ale po drodze jeszcze, jak to u nas w Pradze bywa, jest bardzo ciekawe miejsce na mapie gastronomicznej, które trzeba odwiedzić, także jeszcze je odwiedzimy. To nie żegnam się, ale idę dalej. Powinnam założyć suknię, żeby pasowało, żebym tak stąpała, a nie chodziła. Następnym razem. Okej, to tu Svatowáclavská Winica. Miejsce, w którym możecie się napić wina produkcji właśnie, produkowane właśnie w tym miejscu, ale mają także wybór wielu innych, także bardzo Wam polecam. To jest czynne dopiero od jedenastej, dzisiaj jest jeszcze stanowczo za wcześnie, żebyśmy, żebyśmy tam siadali i coś pili. A na dzisiaj już chciałabym się z Wami pożegnać. Żegnamy się z Wami. Zabawa na koniec. Proszę tych z Was, którzy zostali z nami do końca, aby w komentarzu napisali hasło y, tarasy. To chyba dobrze pasuje do dzisiejszego odcinka. Jeśli Wam się podobało, zostawcie po sobie ślad. Napiszcie w ogóle w komentarzach, czy byliście kiedyś tutaj, czy to jest dla Was jakieś odkrycie, a może macie jakieś inne swoje ulubione miejsce właśnie na Praskim Zamku. E, to co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie wiem jeszcze gdzie, mam dużo pomysłów. E, a my już wracamy sobie tą piękną, cudowną alejką e, na dół. Schodzimy z zamku. To pa, na shledanou.